Zapraszam na kolejny fragment książki pod tytułem Mix autorstwa Maliny Ziejewskiej. Zabójcza przyzwoitość, odcinek trzeci. Taki uczeń na ogół ma dwie twarze. Grzecznego na zewnątrz i wrogo nastawionego do nauczycieli i szkoły wewnątrz. Dba o ocenę i marnuje młodość nad książkami. To budzi pogardę do szkolnictwa i nauczycieli. Czy był otwarty, czy zamknięty w sobie? Nie, on chyba nie był taki. Był bardzo zdolny, dużo czasu nad książkami nie spędzał. Był otwarty, serdeczny i koleżeński. Wiem, bo byłam na rok ich wychowawczynią. Koledzy go bardzo lubili, a on sprawiał wrażenie dziecka szczerego. Czy ma pani kontakt z jego kolegami z klasy? Tak, jego najlepszy przyjaciel utrzymuje cały czas ze mną kontakt. Czy mogę prosić o adres? Chciałabym z nim też porozmawiać. Oczywiście, już pani podaję. To jest daleko, on teraz mieszka w Warszawie. Kobieta napisała na kartce adres swojego ucznia. To nic, nie szkodzi. Bardzo dziękuję. To ja już nie będę przeszkadzać. Bardzo dziękuję za herbatę i słodycze. Do widzenia, powiedziała Anna, wstając od stołu. Do widzenia. Mam nadzieję, że pani pomogłam. Oczywiście, bardzo dziękuję. Powiedz Gośce, żeby pojechała do Warszawy do jego najlepszego przyjaciela. Zaraz ci podam adres. To jest tak, Piękna 3/4. Ja wracam do domu, powiedziała Anna, kiedy usłyszała w słuchawce głos Barbary. Dlaczego sama jej tego nie powiesz? Zapytała Barbara. Bo nie mogę się do niej dodzwonić, powiedziała Anna. Dobrze, przekażę. Gosia jest socjologiem. Razem z Anną badają psychikę oskarżonego. Anna bardzo lubi pracować z Gośką. To jej prawa ręka zespołu. Pozostali to tylko dodatek do całości. Zajmują się swoimi dziedzinami. Gosia natomiast pracuje bezpośrednio z Anną. Wyręcza ją, kiedy jest zmęczona. Poza tym jest bardzo mądra, a w tej branży inny punkt widzenia jest na wagę złota. Prywatnie też bardzo się lubią i chętnie sobie pomagają. Więc mówi pan, że był bardzo koleżeński, wszystkim chętnie pomagał, zapytała Gosia, kiedy gospodarz zaprosił ją do środka. Tutaj nikt nie zapytał ją, czy chce kawę, czy herbatę. Czuła, że ma zadać swoje pytania i wyjść. Usiadła na fotelu i zaczęła pytać. Tak, on był bardzo fajny i bardzo koleżeński. Był otwarty i szczery.
Nie było w nim fałszu. Często pomagał mi w lekcjach. Mówił, że prawdziwy kolega nie daje ściągać, tylko kolegę uczy. Często odrabialiśmy razem lekcje. A co mówił o nauczycielach? Zapytała Gosia. Nauczycieli szanował. On w ogóle miał wielki szacunek do starszych. Mówił, że wiedza to skarb. Nauczycielom należy się szacunek za to, że ją przekazują. Nie było tak, że miał żal do nauczycieli zbyt wymagających lub tych, co źle wykładali. Przez nich przecież musiał dużo czasu poświęcać na naukę. Nie, on był bardzo zdolny. Dużo czasu na naukę nie poświęcał, więc czasu poświęcał na nauczanie mniej niż na swoją naukę. Nauczycieli wszystkich bardzo szanował i cenił. On w ogóle był jakiś z poprzedniej epoki. Trochę przypominał papieża Jana Pawła II. Rozumiem, wzorcowa postać. Studiowaliście razem. Na studiach był taki sam, czy się zmienił? Miał jakieś zatargi z wykładowcami, kolegami? Nie, nic się nie zmienił. Był taki sam jak w technikum. Wykładowcy go bardzo lubili. Zawsze stawiali go za wzór. Często się chwalił, że on nie ma z nimi problemów. Nie rozumiał, dlaczego inni opowiadali o różnych dziwnych zachowaniach wykładowców. A w stosunkach z kolegami coś się zmieniło? Nie, nadal był koleżeński i serdeczny. Dziękuję panu bardzo, powiedziała Gosia, wychodząc. Ja również dziękuję. Do widzenia, odpowiedział mężczyzna, żegnając się z Gosią w drzwiach. Do widzenia, powiedziała Gosia i poszła. Wygląda na to, że facet był idealny, wzorcowy, zupełnie nie z tej epoki, powiedziała Gosia, kiedy następnego dnia zobaczyła Annę w biurze. Mamy już jakiś punkt zaczepienia? Nie pasował do otoczenia. Ty zajmiesz się otoczeniem ofiary. Dowiedz się, jaka była ofiara, a ja poczytam jego książki. Może tam zostawił odpowiedź, odpowiedziała Anna. Dlaczego pani chce wiedzieć, jaka była moja kruszynka? Ten bandyta ją zamordował. Moje kochane dziecko. Po co pani to? Żeby usprawiedliwiać tego bandytę? Nic go nie usprawiedliwia. Powinien zapłacić za swoją zbrodnię. Bandyta, krzyczał ojciec ofiary. Kochanie, uspokój się, nie denerwuj się, uspokajała męża żona. Jak mam się uspokoić? Jest zbrodniarzem i koniec. Co tu jeszcze wyjaśniać? Krzyczał podirytowany mężczyzna. Proszę się uspokoić. Przyszłam zadać kilka pytań. Nie pójdę sobie, jeśli ich nie zadam. Czy mogę wejść? Gosia mówiła podniesionym tonem. Chciała przywołać mężczyznę do porządku.
Był to fragment książki pod tytułem Mix autorstwa Maliny Ziejewskiej.